Podstawą istnienia firmy jest jej klient. To właśnie z myślą o Twoim kliencie powstał C R M Lime Easy. Jedyne na rynku nowoczesne narzędzie wzbogacone o bazę danych Twoich obecnych i potencjalnych klientów. Baza danych przygotowywana jest specjalnie dla Ciebie, przy uwzględnieniu Twoich potrzeb. Lime Easy umożliwia łatwe sortowanie i wyszukiwanie rekordów. Dzięki Lime Easy w jednym miejscu zgromadzisz wszystkie informacje na temat klienta. Zapiszesz historię kontaktów, automatycznie przypiszesz dowolne dokumenty, na przykład oferty, e-maile, zamówienia i faktury. Aplikacja przypomni Ci o zaplanowanych działaniach, na przykład spotkaniach, telefonach. Z łatwością przeprowadzisz udaną akcję marketingową lub sprzedażową. Stworzysz spersonalizowane oferty dzięki szablonom wiadomości.
Wydrukujesz etykiety adresowe. Zrealizujesz seryjną wysyłkę e-mailową. Dzięki Lime Easy usprawnisz wymianę informacji między pracownikami firmy i zyskasz wgląd w ich bieżące działania. W prosty sposób zaimportujesz obecną bazę klientów. Łatwo też wyeksportujesz potrzebne dane. Lime Easy działa również lokalnie na komputerze przenośnym. Przedstawiciel firmy może używać kopii lokalnej w podróży bez dostępu do internetu. Wszystkie dane na serwerze synchronizują się po powrocie do siedziby firmy. C R M Lime Easy to jedyne na polskim rynku narzędzie, które łączy w sobie system usprawniania relacji z klientami i jednocześnie otwiera drogę do zdobywania nowych klientów w wyjątkowo przyjazny i łatwy sposób. Z Lime Easy obsłużysz nawet trzykrotnie więcej klientów bez dodatkowego nakładu pracy. Lime Easy to więcej niż tylko system.